Lecimy dziś z przepisem na puszysty omlet marchewkowy na redukcję, duża objętość, mała liczba kalorii i mega smaczny. Lecimy! Składniki: białka jaj, mogą być też jajka, jeśli ktoś ma swoje albo chce więcej kalorii, proszek do pieczenia, słodzik, ja tu używam oczywiście aspartamu, trochę soli i białko, jeśli ktoś ma większe zapotrzebowanie na białko, ja używam bez laktozy, bo jej nie toleruję. Pierwsze co, ubijam białka jaj na sztywną, gładką masę, potem stopniowo dodaję składniki i dalej ubijam. Blendujemy 250 g marchewki. No i testujemy tą podwójną patelnię do omletów. PAM. Tu jest olej rzepakowy. I wystarczy. Dodajemy marchewkę oraz białeczko, ale już delikatnie, tak żeby nie zepsuć całej masy. Troszeczkę soku z cytryny. Wylewamy gotową masę stopniowo na patelnię. Powoli. Ustawiamy na małym ogniu na mniej więcej od 15 do pół godziny. Oczywiście zamykamy. Jeśli nie mamy takiej patelni, no to kładziemy coś na górę, żeby nam pięknie urosło. Zobaczymy, co z tego będzie. Siła. No to zobaczcie, tak to wygląda. I zobaczcie, ile tu jest kalorii, a żarcia jest naprawdę sporo. Ledwo to trzymam. Myślę, że tu będzie z pół kilo żarcia, jak nic. Mamy tutaj lekko polewę białko i troszeczkę owoców niskokalorycznych, truskawka i borówka. Siła. Naprawdę smakowo sztos.